Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Cieszę się, że rozpoczęliśmy wczoraj przygotowanie do sakramentu bierzmowania. To się stała duża rzecz. Szczególnie trzecie klasy. Rozpoczęliście program, który ma doprowadzić w marcu, pod koniec marca, do przyjęcia sakramentu bierzmowania. Zapraszam Was do tego, żebyście uczestniczyli w całym tym procesie, w całym tym programie. Będziemy spotykać się o 16:00 co niedziela na mszy świętej. Będziemy pamiętać też o sobie, choćby tutaj na blogu, ale także od niedzieli rusza Facebook, profil xjoniec. Pamiętajcie też o opasce, prawda? To jest ważna sprawa. Umówiliśmy się, że będziemy ją nosić. Nie wstydzę się Chrystusa. Dziękuję Wam za wczoraj, za ten niezwykły moment, kiedy Was tylu podeszło, kiedy tylu Was było, żeby tę opaskę zabrać. Dla tych, dla których nie starczyło, opaska będzie w niedzielę na 16, będzie można ją zabrać, ale noście ją. Ja wiem, że nie jest łatwo. Ja wiem, że nie jest to proste przyznać się, że jest się człowiekiem wierzącym. O tym wczoraj mówiłem. Jezus pyta, czy kochasz mnie? Czy kochasz mnie bardziej aniżeli ci? Odpowiedz tak. Nie trzeba robić nic wielkiego. Wczoraj mówiła o tym Klaudia, wczoraj mówiła o tym także Miśka. Nie trzeba robić nic nadzwyczajnego. Czasem zwykłe noszenie zielonej opaski, o której za chwilę wszyscy będą wiedzieć, że ona mówi o tym, nie wstydzę się Jezusa, staje się czymś ważnym. Staje się czymś, co innym pozwala być może lepiej się poczuć. Pomóżcie innym także nie wstydzić się Chrystusa. Do zobaczenia w niedzielę, a jeśli ktoś z Was chciałby już w tę niedzielę pomóc przy mszy świętej, bądźcie chwilę wcześniej. Trzeba byłoby zrobić procesję z darami, trzeba byłoby pomóc być obecnym na tej mszy świętej. Proszę Was o taką pomoc. Niech będzie to nasza pierwsza msza święta tegorocznych bierzmowanych. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Zostańcie z Bogiem.